Taktyczno-biegowa pętla kadetów.
Ekstremalne warunki, najodważniejsi z odważnych, sprawność okazana w okolicznościach prawie bojowych i to wszystko w poligonowej atmosferze. Ile szkół przyjechało?
Mam 25 zapisanych.
Jedna dojeżdża.
Jedna dojeżdża.
Duch walki w tych okolicznościach jest najważniejszy.
Tak, będę biegał.
I rzut granatem bodajże będzie.
O, myślimy, że będzie dobrze tym razem.
W zeszłym roku zajęliśmy wysokie szóste miejsce.
Pogoda dopisuje, uśmiechy są, wszyscy zadowoleni.
Ale go, najlepsza szkoła to 36.
Zawody taktyczno-biegowe uważam za otwarte.
W namiocie każdy pobiera broń i hełm. Są tutaj kadeci, oni wam to wszystko dopasują. Na miejsca, gotów.
Pierwszy punkt, terenowy bieg. Tym razem obfitował w wiele pułapek. A czołganie wymagało poświęceń.
Bo mokro trochę.
Dobra, no Jedziemy. Uśmiechniecie.
Ręki na łące. Gubił broń. Nie, serio?
Co zostało? But, bez buta biegnie, ty.
Ubieraj buta!
Ubieraj buta!
Albo nanoszę szybko.
Ze sobą! Wszyscy mają broń ze sobą!
Następna stacja, ewakuacja rannego kolegi. W tych warunkach też nie była łatwym zadaniem.
Będzie zapamiętane ze względu na pogodę. Jaki wynik, taki wynik, ale zapamiętają.
Raczej chyba tak.
Stan pogody to jedno, a stan uczestników To oczywiście żart, bo to zadanie slalom wykonywany był w alkogoglach, czyli okularach, które mają odzwierciedlić sposób postrzegania świata przez osoby upojone.
wskazujący stan mają.
Ci, którzy jeszcze na trasie się nie przewracali, tutaj mieli uzasadnioną okazję to uskutecznić. Najgorsze są ostatnie metry na wyczerpanie. Najważniejsza jest tu solidarność w grupie.
W porządku? Ale ładnie, dałeś siebie wszystko, brawo.
Najbardziej zabezpieczoną była strefa strzelania.
No, musisz tu i idealnie celujesz w cel, no. Na 10, 7 i 5.
Dwa trafione i... no i dobra.
A ty?
Trzy trafione wszystkie.
Jeszcze tylko rzut granatem.
Zimno.
Tak, trzy razy na górce tutaj.
Albo gogle, albo dziury w terenie. Kocham takie pogody. Nie przeszkadza mi to jakoś mega. Bardzo.
Po zebraniu wszystkich danych komisja zawodów zabiera się za liczenie punktów z poszczególnych konkurencji. A młodzież rusza na grochówkę. Skoro już znajdujemy się na potencjalnym polu walki,
Wiktor, podchodzimy do ciebie, nie strzelaj!
To jednostka strzelca, która profesjonalnie, z detalami i w sposób oddający realia ratuje rannego żołnierza. Czas na wielki finał. Trzecie miejsce w tym roku.
Szkoła Podstawowa numer 21 Tychy.
Drugie miejsce zajęła Szkoła Podstawowa w Milówce, a pierwsze?
Szkoła Podstawowa w Zebrzydowicach. 161 punktów, najlepszy czas na pętli taktycznej i to zdecydowało, że zajęli pierwsze miejsce. Gratulacje.
Tylko przypomnijmy te słowa, które padły na początku naszego filmu.
Myślimy, że będzie dobrze tym razem.
Gratulujemy. Do zobaczenia w przyszłym roku. Realizacja zadania publicznego w ramach konkursu Wspieranie i upowszechnianie kultury fizycznej. Zadanie dofinansowane przez Ministerstwo Obrony Narodowej, Departament Edukacji, Kultury i Dziedzictwa.